Lekki makijaż na odrobinkę opaloną skórę. Mam już krem CC i pielęgnację wcześniejszą i zaczynam od konturowania delikatnie bronzerkiem, różem i rozświetlaczem również na powiece. Odrobinę złota na samą ruchomą część i dzisiaj do tego looku zielona, wodoodporna konturówka w linii rzęs, bardziej z akcentem na zewnętrzną stronę, delikatny ogoneczek i tuszowanie 200% objętości. Moje rzęsy będą wyglądały bardzo intensywnie wytuszowane. Tak wygląda teraz usta, konturówka. Zobaczycie, zrobię najpierw na połowie ust, jak można sobie pięknie wymodelować. Konturówka jest taka przełamana, troszkę różowa, ale w nudziaczek. Ja uzupełnię odrobinkę błyszczykiem. Zobaczcie, jaka różnica. I tak wyglądają usta. I teraz druga strona. Proszę bardzo, konturówka, tusz, konturowanie wystarczająco jak dla mnie. Jeżeli się podoba, zostaw wiadomość. Kosmetyki możesz zamówić u mnie.